Witam Was ponownie w drugiej części filmu o kolczykach. Pokażę Wam teraz 6 nowych par kolczyków. Jako pierwsza para trójkąty. Taka koniczyna średnia. Następnie mamy krople, forma z ramką. Potem mamy tutaj takie formy kropelek bez ramki. Bez ramki. Takie trochę mniejsze. Potem mamy koła. Później kwadraty. Takie prostokąty. Podobne do kwadratów, ale to są prostokąty. No i jako ostatnie mamy małe kotki. A teraz możecie sobie popatrzeć i pooglądać wszystkie, które Wam dzisiaj pokazywałam. Naoglądaliście się już? No to teraz, no to się już pożegnam. Bardzo serdecznie Was żegnam. Do następnego filmiku i odcinka. Pa, pa!